Hold up.
Siemanko, z tej strony SiP. Dzisiaj pokażę Tobie sposób, aby filmik na YouTubie się nie pauzował, gdy zablokujemy ekran telefonu. Zapraszam do oglądania. Tak jak widzicie, wchodzimy w aplikację YouTube na naszym smartfonie. Odpalamy przykładowy filmik i wszystko jest ok. Do momentu, gdy... A no właśnie, chcemy zablokować ekran. Za każdym razem, kiedy to robimy, automatycznie wideo się zapauzuje. Zapytacie, jak temu zaradzić? Już pokazuję. Wchodzimy w przeglądarkę Mozilla Firefox, wpisujemy YouTube, odpalamy dowolny filmik, blokujemy ekran naszego telefonu i działa. Od tej chwili wasze życie stało się przyjemniejsze. Jeżeli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj, aby nie przegapić nowych filmików na moim kanale. Dzięki za uwagę, cześć!